Czekaj. Y, no masz kurde prawym kliknąć tam, gdzie ja jestem, nie rozumiesz tego?
No i co dalej?
No i idź tam.
No a jak ja mam iść, jak już to...
Cały czas idziesz automatycznie, to się nie ruszasz, to się ruszasz kurde za pomocą myszy, nobie.
Aha, on sam idzie.
Taki noob.
Gdzie ja jestem?
<laughs>
Ja to mankę zabijam tak w ogóle na mnie.
My tutaj...
Jak ja mam siebie spra... Gdzie ja mam sprawdzić, gdzie ja jestem?
No jak kurde się zgubisz, to kliknij kurde spacją i przytrzymaj i będzie gościu cię za tobą podążał.
O, jestem. A.
I weź pierwszy skill Q.
Co mam wziąć?
No tam na dole masz takie skille, tam masz takie jakby plusiki, tam to daj ten plusik tam gdzie masz Q napisane.
Y, co ja mam?
No Q!
Q nacisnąć, tak?
Nagrywasz?
No Q, no!
No. No to nic nie daje, nacisnąłem. Ej, bo mnie ktoś atakuje.
Powiedz, że to nagrywasz. To nic nie daje.
Ej no <laughs> Grzesiek, ogarnij się, bo cię zabiją zaraz.
Idę do ciebie.
Musisz się ruszać i musisz bić te takie malutkie stworki.
Jak ja mam je bić?
No klikasz na nie. Czego to jest E?
A mogę ciebie <laughs> bić?
Sie...
Napij się.
Siebie możesz bić, kurde.
No i napij się.
No i, a czemu ja w ogóle ich nie biję? Aha, bo ja...
Teraz się wraca, jak masz, jak one są obrócone taką żółtą oświatą, znaczy, że cię biją, że... Wracaj teraz, bo cię zaraz ten Nunu zabije.
Dobra, teraz chodź, bijemy go, Piotruś. Pokażmy, jak się gra.
Ale one cały czas mnie atakują.
No chodź tu!
No to się musisz cof...
O, mam następny poziom.
Ale ja mam mało H P, low.
Pamiętam, w ogóle w miniona tym trafiłem. On jest spowolnił.
Jaka szklanka.
Dobrze.
No Grzesiek, bijesz te, musisz y, je bić na samym końcu, jak już mają mało H P, to wtedy będziesz dostawał za nie ten, pieniądze.
Potem będziesz mógł te nagry w realu sprzedawać.
A czemu ja nie mogę tych bić, tych, co mają takie zielone?
Kliknij na niego, no, powiedziałem do ciebie.
A ja mogę bić te, co mają zielone, czy nie?
Nie, bo to są twoje!
No to fajnie, że ja też chciałem bić.
To nie jest Dota.
A w się da się bić swoje?
No, to jest denajowanie, czyli nie dajesz gościu
Jak następny poziom? Czy już mam trzeci level?
No to musisz klikać tam, kurde, po, ty skille musisz sobie dodawać.
Dajesz Ctrl Q albo W cały czas na przemian. Albo E.
Q albo G? Jakie Q albo G? A Q albo G. No ale to nic nie da, jak klikam.
Q albo W, nie rozumiesz? Wracaj, że stamtąd, Grzesiek!
No idę.
<laughs> Dlaczego nas cię zabija?
Q albo G.
<laughs>
Ej, proszę, nagrywasz?
<laughs> Cio.
Ale co ja tu mam teraz robić?
Q albo G.
No próbuję atakować, a tu nic nie...
Boże, ja padnę na tym idzie.
Wracaj, że bo cię Nunu bije. Nunu ci... Wracaj, czeku.
Gdzie, jak, gdzie ja jestem?
Ale... No wracaj, ale... <laughs>
<laughs>
Jak, brzmi, jakbyś się naebał. Gdzie ja jestem?
Chłopie, ej, wracaj, wracaj, że bo teraz mnie zabiją. Wracaj, Grzesiek, wracaj, że...
No to próbuję!
Ale lagi miałem teraz nagle.
Ale i tak mam dużo życia, ty masz mniej ode mnie.
Ale cię nie rozumiem, że cię mają na skilla, chłopie, jak we dwóch cię zaatakują.
I to nie będzie teraz Google.
No właśnie. Masz tutaj heala.
Ej, co jest? Ej, mnie już chyba...
I ja użyłem heala? Kiedy ja użyłem heala? Ej, bez jaj. Zaraz, zaraz, ja chyba zaraz padnę. Grzesiek, utrzymuj tutaj topa.
Ja?
Dobry żarcik.
Bij tego miniona.
Trzymaj się z dal i Q też używaj.
Bij go!
Wciskasz Q i namierzasz tego
Którego tego dużego?
Wracaj.
Nunu na przykład.
Kogo mam bić?
No właśnie, kuknij, kliknij Q i jak masz taki...
Kuknij.
<laughs> Klik...
Q, no i co dalej?
No i tam musisz kliknąć na tego Nunu.
A kogo?
Na tego gościa.
Na tego misiaczka.
Nunu bot.
Ale na farcie już y, uciekł przede mną. Teraz.
Czekaj.
A gdzie mogę sprawdzić, ile punktów dostałem już?
A tu nie ma punktów, to są tylko kile, to jest człowieku życie, to jest, to jest życie.
To Q używaj też.
Jakieś dwadzieścia trzy gramy dostałem.
To są człowieku pieniądze. Musisz właśnie, mówię, że musisz last hitować miniony, że potem masz więcej golda, że potem sobie musisz kupić runy pod A P. <laughs>
Dobra, nie mam takich zaawansowanych technik, bo się popłaczę.
O Jezus. Wracaj teraz, Grzesiek.
No, dlaczego? Nic mi się nie dzieje.
Bo cię bije, nie rozumiesz tego? Ja ci...
To mnie bije.
No ten Shen.
Dżem? Jaki dżem?
<laughs>
<laughs>
Ej, nie, no nagrywaj to, please.
Ja chłopie się, ja się tutaj posmarkam zaraz ze śmiechu.
<laughs>
Ale tego Piotrek już nie możesz dodać, wiesz o tym.
Czemu nie mogę? Ej, ja zaraz padnę.
Bo na to nie wyrażam już zgody.
Wracaj!
Ej, no próbuję, próbuję.
Grzesiek, wracaj, żeż!
On mnie goni, ej, co ja mam? A dobra, już mnie nie goni.
Ja...
Ej, znów mnie goni.
Ej, nie bijcie tego.
Wracaj, żeż, bo kurde nie możemy sfidować Shena. <laughs>
A czemu ciebie też goni? Ja idę do ciebie, za, za sobą się będę chował.
A to nic ci nie daje, wracaj.
Patrz na to, chłopie.
Wracaj, Grzesiek, teraz wracaj cały czas! Lol, ale żeś dostał sto.
No idę za tobą.
Wracaj, żeż, kurde, ale szybciej, nie wiem co masz. Dawaj F, a nie, teraz już nie.
I on tu jest.
Ale jak ja naciskam klawisze, to, to i tak się nic nie zmienia.
Naj, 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 naj. Jaki damage?
A nie rozumiesz... Ale lol, w ogóle to jest.
A jak ja sobie mogę życie odbudować, da się?
No musisz cofnąć się do bazy, albo musisz wziąć potki, to teraz kliknij.
Albo Q musisz dawać w miniony. Q.
Jakich minionych? <laughs>
Ej, nie, no to musisz wrzucić, będzie hit YouTube'a.
Ja tu płaczę, ja tu płaczę po prostu.
Jakim? No i gdzie teraz mam iść?
Ej, dawaj, bijemy go, bo ja mam ulti.
Tankujesz?
No.
I Q, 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 Q.
Wiesz, że ci go zestyluję.
Ja mam tu taką wieżę bić?
No brawo, wieża mnie zabiła.
A przynajmniej nie Nunu, bo byś go sfidował.
Ej, bo... No Piotruś, chyba zginąłeś.
To daj teraz B, wcisnij B i idź.
Ja? No i co dalej? B wcisnąłem.
B i czekaj.
Ej, cofnij się!
Uciekam!
Co, zabiję go? Zabiję. <laughs>
Ej, co jest?
<laughs>
No i widzisz, przegraliśmy z botami nawet.
Ej, to myślisz, że jak się raz zabiłem, to znaczy, że już przegrałeś? Lol. Ej.
Zauważ, że ja pięć razy zabiłem i zero razy padłem.
I, ej, idź na mi, na mi.
Ej, gdzie, gdzie ja mogę sadzić? Ej, jestem na miejscu... Miejscu czwartym.
To nie jest miejsce, to nie ma żadnego znaczenia, na którym ty jesteś miejscu.
Jestem na miejscu.
Chyba to ja tutaj będę czekał teraz, nie?
Nie masz czegoś, tylko masz tutaj przyjść do mnie znowu.
A gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie wcześniej.
To napad coś właśnie.
Dobra, to idę tutaj. Jaka szklanka jest w połowie pusta?
Oh my god, really, really.
I ten szedł wali tekst, on nie wie, znaczy nie wiem o co chodzi. Wladimir coś mówi, on jaka szklanka z powie pusta.
Ale co się stało? Aha, <laughs> aha, aha, bo on tak mówi.
No. Zabijaj Myszena, dawaj.
No to Shena? Ale no dobra, już nie ma ochrony.
Go już nie ma, wiesz o tym. Zostawić ci go? Masz, trzymaj.
Lol, ochronę jeszcze sobie.
Dziękuj, że ci go zostawiłem.
Dzięki. A to czemu żeś nie bił Minunu? Jesteś
Eee, wygrałeś.
No nie wiem, tak się zapatrzyłem. I tak padnie, no patrz.
Jakie coś tu przecieka, co? Nic tu nie przecieka. Ja mam szczelną kanalizację.
LOL!
O Jezus.
Nie przeciekam aż.
Biję Piotrka.
<laughs>
<laughs>
Co on powiedział?
Że mnie bije. Dawaj, bij teraz tą wieżę, bij!
No bije, bije, ale mam coś oprócz bicia jej naciskać?
Nie, masz stać i bić i patrzeć, jak on ją bijesz.
Patrz, jak to ją bije?
No i brawo, zdobyliśmy sto pięćdziesiąt golda teraz. I bij teraz miniony.
Jakie miliony?
No miniony to są właśnie te małe stworki, nie rozumiesz? Miniony. Żadne miniony, kurde.
Chyba miliony, a nie...
Jakie miniony znowu?
Ej, co to idzie jakiś robak?
Wracaj, że Grzesiek.
<laughs>
Ej, co on gada?
Wracaj, Grzesiek, nie idź ze mną. I ty masz mało H P. Nie, ona. Chyba.
Ja mam właśnie dużo.
Ale Grzesiek wie, co to jest H P, no to chociaż tyle.
W ogóle tej poty nie zużył inteligent.
Ej, wracaj!
No wracam.
Bij! Shena!
Aha.
O Jezus!
Slowa dostał.
No to dużo im to.
No rzeczywiście. Ej, skąd? O halo, to Lux Bot. No to pograne.
Ej, Piotrek, ej, a jaki koniec serii?
Ej, co się dzieje?
Bijemy tą wieżę teraz, czy nie?
Nie, Grzesiek, wracaj, że stamtąd! Grzesiek, zabiją cię! O mygy. O lol, uciekaj, chłopie! O, to już po Grześku. Bo Nunu poszedł.
No uciekam, ale ktoś mnie goni, weź mi pomóż.
Ej, coś mnie goni i weź mi pomóż.
Ej, no, ej, kurde, ej, ta Lux.
I czemu ja mam tak mało życia, masz, ty masz tak dużo?
Wracaj, że Grze... Wejdź tutaj w te krzaki, gdzie ja tutaj jestem.
Dobra, ucie uciekam z mapy.
Ja w ogóle tak nie ogarniam, że ta Lux mnie zabiła, bo na S M S odpisywałem.
I kliknij B. Wejdź tutaj, gdzie ja stoję.
No.
W, ale wejdź i B.
B?
Tak.
No i co dalej?
No kliknij, że B.
B, a nie D.
Nacisnąłem B.
Aha, no to. O lol, oj, zabiją mnie. Ej.
Pomóc wam?
Pomóc wam!
A zginąłem.
To żeś pomógł. To dobra. Pomóc wam?
Ej, no mnie goni, to chyba nie wie co traci.
Kliknij, żeby zobaczyć opis.
Gdybyś tam tripla mógł urwać, jak masz ulta.
Co?
Co?
Gdzie teraz mam iść?
No nie ma ulta.
Czemu mnie nie ma?
No bo się nie odrodziłeś.
Co?
Jak cię nie ma, to sprawdź w piwnicy.
O, jestem.
Ja z nim nie mogę.
O kurde, chłopie, nie...
Czemu mnie nie ma?
Ja nie wiedziałem, że to będzie aż tak źle.
Pomóc wam?
Ej.
<laughs>
I nie bij go, ja chcę go zabić.
Gonią cię.
Patrz chłopie na to. Tam, tam, ta na na na, nam, tam, tam, p, n, nam. Tam, tam, ta na na, nam, tam, tam, t, n, n.
Aha, no to fajnie, ja włączyłem ulta.
To jesteś dobry. Ale wy chyba mnie znacie, wiedzieli, że, wiedzieli, że to coś ciebie.
Fajnie, że własnego sojusznika pokonaliśmy. <laughs> A dobrze, że ja teraz doszedłem do bitwy. Ale trzeba. Ej, czemu was tutaj nie ma nigdzie? Ej, Piotr, gdzie ty jest?
Ej, Krzysiek, ile masz pieniędzy?
A gdzie to sprawdzić?
Tam na dole, jak masz nad, tam masz ten.
Wciśnij P.
P? No i co dalej?
Tam masz pieniądze. Taką, taką żółtą, kurde, kuleczkę.
Gdzie?
Ko kołko, znaczy się.
No i zero.
No nie może wierzyć o zero kasy.
Kółeczkę z żółtą? <laughs>
No żółte kółko, no nie wiesz jak złoto wygląda?
Ale...
Gold, money, kasa, mamona, żółte.
Żółte jest czarne, a czarne jest białe. Albo coś takiego.
Ale nie wiem gdzie... Czekaj.
To ona mnie bije, patrz na to.
Kółeczką żółte.
Ej, Piotruś, patrz na chwilę na mida, patrz na tą komedię.
Nie.
Informacje o bohaterze.
Ej, czemu to mnie bije?
Prędkość ataku zero przecinek siedemdziesiąt dwa. Szansa na traf
Nie chcę, kurde. Co ty robisz?
Co ja?
zasięg czterysta pięćdziesiąt.
Ja nic nie robię, ja się biję.
Moc umiejętności dwadzieścia.
O tym zabiję.
Skrócenie czasu odnowy pancerza. O, historia. W górach pomiędzy Noxus a Temple.
Ej, ty on mnie zabije.
Znak.
Uciekasz, koksie, no bij się, a nie albo nie. Nie, nie!
Trzeba mówić, że pomoc nam idzie.
Nie, no spoko, mam dziewięć na dwa.
Jaki feeder, lol.
Piotr, gdzie ty jesteś?
Teraz Q w niego walnij, daj, naciśnij Q i namierz na niego i kliknij.
Q. A ja nie wiem, gdzie jest Piotruś. No co?
Ja nie jestem ci do niczego potrzebny tutaj. <clears throat>
Ja go nie ogarnia.
To nie ogarnia życia, myślałem, że będzie lepiej.
Ja? O, mam następny poziom.
W ogóle dodajesz sobie te, dodajesz sobie chociaż te te?
I koniec.
Skille?
No.
Co?
Czyli nie.
<laughs> No.
Dodajesz sobie skille. Co? A po co? A co to? Las się pali.
Ale tam się... Las się pali, a co to?
A co to?
No.
<laughs>
O, bijemy tą wieżę.
Tak.
A czy ty tam na niej siedzisz?
Nie gadaj.
Siedzę na wieży. Taradam dam daradam dam.
E, zniszczyłem wieżę.
<laughs> Brawo.
Tak jesteś wieśniak.
Jakim honorowym krwiodawcą?
Tepnij mnie w lik, o kurde.
Ej, Piotrek, a ty masz ten...
Ej, czekaj.
Dialogi masz po polsku?
Nie, bo nie, bo sobie nie włączyłem polskiej wersji, powiedziałem.
Bo nie.
<laughs> Ej, gdzie to było?
<laughs>
Czekaj. Wracaj, że Grzesiek, uciekaj!
To był ten, ten.
Czekam, ale mnie gonią.
No spokojnie, panowie, panowie.
Gonią.
Ja już jestem w domciu. I dam ci go, bij go. No masz ulta, no dawaj, no kurde, i tak ci go zestylę, wiesz o tym świetnie.
O, widzę, że koledzy idą już.
Omygy!
Więc koledzy.
Były na farcie.
Nie masz kolegów. Koledzy widzę już idą.
A jakby wyglądała moja gra ten? Tak już z prawdziwymi graczami.
<laughs> Padałbyś z dziesięć razy, byś już patrz przynajmniej.
Co?
No, teraz to wypadł chyba z dwadzieścia.
I patrz. Takiego.
Gonią mnie, ej, bo ja zaraz...
Ej, minion go zabije, no nie gadaj. Wracaj, Grzesiek, uciekaj. Uciekaj cały czas tam w dół. I daj B teraz kliknij, B kliknij, B!
No, kliknąłem B i co dalej?
Jak Baśka.
B!
No, nacisnąłem B!
Niemożliwe.
Ej, to nie... O lol, ale ult!
<laughs> Jaki lamusek.
Aha. Kliknij, żeby zobaczyć. O,
Fajnie, że oni mnie gonią. Nuby.
I tu... Czekaj, pomogę ci, bo mam ulti nawet.
O wojnie.
o Piotr, widzę, że ty szczurkiem teraz.
What the hell? A wie, wieża mi bije, jak miło. Ha, jesteśmy wszyscy na rampie.
No.
E, dobrze.
O kurde! jedenaście H P. Dobra, to idź. Tylko nie bądź za długo w łazience.
Chodź, chodź tu, chodź tu!
Ja?
Nie, ten. LeBlanc. No LeBlanc!
Zabijesz przecież, no spokojnie jesteś. Jesteś Tryndamerem pod A P.
Tryndamer, Tryndamer, <laughs> Tryndamerem pod A P, no dobry beszt.
Dzięki.
Ale Steeler w ogóle, lol.
Nie Stealer, bo ty i tak byś tam kupsko chciał.
No, kupsko, ciekawe, miał na hita miałem go.
Jestem najlepszy ze wszystkich. <laughs>
Jak tam w ogóle naszemu to?
No co?
Czekaj, jak to naszemu teamowi idzie.
Ej, to gdzie mam sprawdzić, ile mam tego złota?
Masz w lewym dolnym rogu bohatera. Tam później po na samym dole jakby masz ten pasek tego. Masz imię swojego przywoływacza i ile masz doświadczenia, prawda? Widzisz to?
Mm. No.
On nawet, on nawet nigdy nie grał w R P G, no co?
I później masz taki ten, taką jakby sakiewkę z pieniędzmi i koło niej masz napisane, ile masz golda.
Aha, dwa tysiące dwieście mi przyszło.
O lol!
To dużo?
Ja bym jak miał więcej lasitów od ciebie.
Co?
<laughs> Nic. Nie mówiłem do ciebie.
Gdzie ty jesteś?
Grzesiek, forsuj teamfighta, dawaj flanką na A i później zarzuć Q, ulta i Ignite'a.
A ja, gdzie jest A?
<laughs> Jak ja lubię takich nobów. Będzie triple kill, patrz.
A ja nie wiem, gdzie jestem.
Ja chciałbyś.
Ale dominujesz.
No nie!
A, no i ciekawe, kto tutaj ma double killa.
Nie miałem pędza.
Ja mi się tnie to jakoś dziwnie.
Wziąć to się emo może, wiesz.
No, jeszcze pod, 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 pod złotą rączką.
No.
Pod lewo zmywakiem.
Pod y, lodówką.
Dostaniesz na
Ale...
Jeśli będę prosić sto razy.
Piotrek, ile to jeszcze będzie trwało?
No to już zaraz pewnie tak z dziesięć minut maksymalnie.
dziesięć minut?
No. Już, już, ich, już ich tam ten. Puszujemy już ich tam.
No to weźcie się postarajcie, żeby jak najszybciej.
Puszujemy ich tam na bocie już, Grzesiek, nie zauważyłeś, że się
Weźcie się postarajcie, żeby jak najszybciej.
I cały czas ultujemy tam i dajemy Ignite'a, ty tego nie widzisz, Boże.
Ale...
Grzesiek, no właśnie, bo Talon jest chłopie źle zrobiony, bo... Czekaj, co w ogóle Talon?
Gdzie jestem?
Bo Talon w ogóle ma ulta pod A P, powinien mieć przecinki na A D i tak to właśnie jest słabo z tym trochę, bo jednak jego Q, and Anything of Tones, jednak jest trochę słabe tutaj. W ogóle on pada.
Ej, bo ja... No i zginąłem.
Nie goduj.
Ale w ogóle jaki ksuj.
Chłopie, tu wszyscy się biją, nie wiadomo kogo.
Patrz, teraz Grzesiek, puszujemy mida, tak się właśnie puszuje mida, bijesz i sto dziesięć, sto jedenaście, sto jedenaście, sto jedenaście, sto jedenaście, sto jedenaście, sto szesnaście, sto szesnaście, sto szesnaście.
Ej, no nie! Ej, Piotru.
Jaki koniec?
Ty ze dwu na chwilę.
I teraz patrz, sto czternaście, sto czternaście, sto czternaście, sto czternaście, sto czternaście, sto czternaście, sto trzynaście, sto czternaście, sto trzynaście, sto trzynaście, sto trzynaście.
Ja muszę jutro rano wstać. I Piotruś, masz ten kanon?
No od Grześka będę, znaczy od Krzyśka będę miał, bo to właśnie jesteś taki, że nie umiesz nic załatwić.
Hatlasia?
Nie, kurde, twoja jest.
To ja jutro do ciebie przyjadę, dobra?
Po co?
No po ten kanon. To zobaczysz.
Ja nawet nie wiem, kiedy on mi będzie to dawał.
Co?
Ja nawet nie wiem, kiedy on będzie mi to dawał.
Na jutro gdzieś?
No właśnie nie wiem gdzie. Lejże kurde tą.
A im jest... A, dobra, idę.
Nie ty. O lol.
No brawo. I teraz ją zabiją w ogóle. Nie mogę tutaj zrobić. O shit, o shit, o shit, ale poszło, ale poszło, ale poszło.
O, ja wiem.
Chłopie, ale go zlali, wo lol. Widziałeś to?
Ej, bo mnie biją.
Jaki w ogóle fokus na niego. Aha.
Fajnie, że jeszcze nie doszedłem tam do was, a już straciłem większość życia.
Dobra, już jestem.
Nie możesz kurde chodzić tam, gdzie są miniony.
Ej, bo oni atakują naszą wieżę, tak mi się coś wydaje.
No brawo. Ja tam idę, zostaw mi ją.
Co? Nie pomagasz?
Ja mówię do, ja mówię do, do tego, do Talona.
<laughs> Bo do ciebie to nie trzeba.
Co?
Ty, ja idę na topa.
No, zaraz się skończy.
Kapit.
Bo chyba coś mówię, żeby ci na topie pomóc.
Ja to w ogóle mówię z takim przekąsem. Legendary!
Gdzie?
Przekąsem bardzo. Ona lubi sobie czasami.
No i fajnie, że jestem pokonana nic.
Kąsić.
A da buble.
Ciekawe, jak to tu jest najlepszy w ogóle właśnie.
Ile masz damage'a?
dwieście dwadzieścia.
Ej, ja mam nieźle, bo ja mam tych stworów zniszczonych, to mam osiem.
Słabo. Ja mam trzysta.
No, czysta.
No.
To jestem...
I to na czysto.
No, czysta to wiesz, co to jest.
No. <laughs> Jeszcze zaraz zabiję kolejnego Fraxona. Jaki damage?
Pentakill.
Widziałeś to?
No.
Jaki damage? Nie kończmy ich, ja chcę się pobawić.
No, troszkę.
Patrz na to, chłopie. Boom.
O lol.
Jaki inhibitor?
Bijcie inhibitory.
No, troszkę. Dobra, chłopie, stąd się... Ej, bo kurde zostałem zaslowowany, znaczy zestunowany. Mówię, low H P.
W ogóle wszyscy na U H P uciekają, tylko ja nie. I patrz, jak się teraz popiszę umiejętnością.
Proszę.
Ha, zostawcie mój team.
A, zostałem nawet lasystę, lasystę.
Ej, nie, zabiję.
Co ty robisz?
Ale to jest mój frag. Nie? Mój. I nie wierzę.
<clears throat> Grzesiu jutro na YouTubie. <laughs>
Coś... Czemu się wszystko tak zgasiło światło?
<laughs> Co on gada w ogóle? Jakiś najarany, kurde, chłopak.
Gdzie ja jestem?
Ej, czekaj, gdzie on jest?
Aha, fajnie, że ja tu czekam.
Ty patrz, padam. <laughs> Albo nie, najpierw ani zabiję. No i no nie.
Co to było?
Ej, co to za jakieś dziwne...
Co tu się dzieje?
Grzesiek, co ty za dźwięki dziwne wydajesz?
No i po mnie.
No kurde, jak się wpychasz tam na wszystkich, no to co ty się dziwisz potem, że padasz?
Weź co za dziwne dźwięki wydajesz?
Cicho.
Gdzie? Weź tego ogarnij. Robiła, widziałeś to?
<laughs> Widziałeś to ulti?
Cofnęła się do tego i ten, i wleciała, lol. Ile masz damage'a, bo słaby jesteś?
Dzięki, bo też.
Ja mam trzysta pięćdziesiąt trzy.
No by... Aha, to fajnie, <laughs> fajnie, że ją zabiłem w ogóle.
<laughs> Minion ją zabił, lol.
No właśnie też tak zauważyłem.
I ty umiesz patrzeć? Zauważyć? Ja zabiję tego Shena tak szybko, zobaczysz, chłopie, sam nawet.
Za to chyba nawet to nagram.
No chłopie, nagrywaj to, patrz.
Czekaj, już, tylko kupię sobie Phantom Dancera.
Biegnę, biegnę i patrz, chłopie, teraz.
Czekaj, czekaj.
Nagrywasz?
Czekaj. Yy, trzy, dwa, jeden, no.
Ty, on ma dużo armora trochę, ale i tak.
No padniesz, założymy się? Nie zabijesz go. A nie, zabijesz.
Low H P i patrz, jak się teraz wychiluje, patrz na chwilę na mnie. Pyk.
Mhm.
Pyk. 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 Pyk i padam, cześć. A żem tam spykał ich. Chłopie, drugiego robię Bloodthirstera. Ale idę O P buildem.
Ale chyba jesteśmy nieźle sfidowani oboje.
Piotrek, ile jeszcze gdzieś tak?
No z godzinę.
<laughs> Nie no.
No, ile jeszcze?
No godzinę!
Weź, że się uspokój ten.
Piotrek.
Nie, od, nie odbiera telefonu.
Co?
Piotrka nie ma.
Kurde, co, znowu muszę cofać, to jest bez sensu trochę. No, wbijam double, double kill.
Ale mam lepsze staty niż ty. <laughs>
No o sześć.
No właśnie.
No to ale w takiej grze, no to wiesz, to jest jednak niewiele.
A kto pierwszy będzie, dawaj. O kurde. Czekaj, nie ścigaj się, bo jeszcze nie jestem. O, no kurde, a mnie wyprzedził.
<laughs> Jak, jak zresztą w ogóle. <laughs>
Powiedz, że ty boty disujesz, lol.
No kogoś trzeba. <laughs>
Ej, czekaj się na mnie, ile ty masz w ogóle movement speeda.
No czeku. No to powinieneś mieć levela.
No kurde, ej, daj mi pentę jedną.
Kup sobie.
No ale nie besztaj mnie. Grzesiek w ogóle zero siedem.
Chłopie, tak mama.
Ej, możesz ich nie zabijać teraz nikogo, proszę cię, jedna penta tylko.
To ty trochę ci pomogę. Aha.
To z low, z low H P ich.
You ich? Ja nie mam ulti.
No dawaj, low H P, no dawaj im.
Ja, ja, ich, ja ich tam osłabiłem.
Czekaj, bo ktoś mnie w ogóle stauntował i nie będzie penty, to spoko.
Lol, jaka beka.
No i lam teraz tylko nie ma penty, no to kurde.
No, no nie, no już jest koniec. No jeszcze shutdown na samym końcu.
A, bo już nie chciało mi się.
No to teraz puszuję topa.
Ja tylko tripla chcę pentę no, na botach.
Ale nigdy nie miałem tryndy na pencie. Znaczy... <laughs>
A penty na trindzie.
Och no you didn't. W ogóle ile mam w ogóle z heala teraz?
<laughs> No, no you did. Ej, to ja sobie jeszcze jedne buty kupię, chłopie.
W ogóle ile mam chłopie teraz, jak ja się teraz healuję, chłopie.
Fuck. Jest.
Chłopie low H P przed chwilą, a teraz heal i chłopie jazda do przodu.
Chłopie, ale nie bez to iść tego, Jezu. Mobilki sobie kupię. No i to ja będę szybszy.
A chłopie w ogóle już się wyhealowałem dzięki temu Vampiric Scepterowi w ogóle beka.
Się healowałem pod, pod dwadzieścia.
Boom, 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 boom.
Ej, nie, nie, nie kończ ich.
O lol. Ej, be...
Pa, zabiłem.
Piotrek. To ile jeszcze, bo już muszę kończyć.
Co?
Ile ultów na ciebie poszło? Wszystkie ulty na najsłabszego.
No i tak nie, i tak mnie nie zabili.
Ja mam movement speeda teraz większego, koksie. Ej, P K Penta by tam weszła, tylko że oni mi pewnie zabiją.
No już zabili.
No wiem.
LeBlanc.
Ja tam Grzesiek się ciśnie jak na ziemniaki. Zabiję! Ej, bij to Miss Fortune!
<laughs> A, już myślałem.
To było śmieszne. On nie ogarnia, on jest jak placek.
Ale jak się długo trzymają te boty tam.
Ty no, jak to go nie trafiło?
Wracaj, żeż się.
No garnij.
Znaczy nie ty, tylko ta.
Piotrek.
Co ty chcesz?
Ile jeszcze?
Nie widzisz, jak my puszujemy cały czas? By inhibitory!
Bijcie.
No ile jeszcze?
Musimy inhibitory zbić.
E no, nie bijrzesz.
Co ja?
Nie bij. A dobra.
To padłem specjalnie. Nasze miniony to skończą.
Beka, no to fajnie.
Dobra, Piotrek, to już kończę.
No tak, chłopie, pół minuty przed końcem.
No to, no to nie możesz mi powiedzieć, że jest pół minuty, tylko ty mi mówisz, że jeszcze.
Ja padnę teraz też. Oj nie.
Są boty, się nie śmiej.
Ale z nich są boty, lol.
Czekaj, muszę wszystkie...
Executed w ogóle.
Muszę wszystkie itemy zdążyć sprzedać. Aj, nie zdążyłem.
A to był mój ostateczny cios. Dzięki za uwagę, mówił dla nas OpenSparviere, Grzesiek i Mustik zaka Mustix. Znaczy, <laughs> Mustik zaka Qualite.
Chyba na odwrót.
O, zwycięstwo.
No. <laughs>
<laughs> Ej, to będzie świetne.
No, to będzie podobny hit internetu.
W ogóle dostałem trzysta dwadzieścia dziewięć I P za taki głupi.
Klocuch. League of Legends, wideo recenzja. <laughs>